Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj troszkę tak będziemy sobie działać na podwórku. Mamy już godzinę 15. Od rana zapierdziel ostry. Palimy sobie fertkę. Ustawimy sobie prasę z powrotem do stodoły. Fertkę wyciągnąłem ją tak na szybko, bo dzisiaj rano sprzedawaliśmy pszenicę, którą miałem na klepisku jeszcze wysypaną. I przed chwilą samochód pojechał. Niecałe 2 godzinki załadowany. Teraz muszę prasę sobie z powrotem wepchnąć do stodoły i zahaczyć sobie wycinak do kiszonki. I wytniemy sobie kiszonkę, bo muszę wyciąć sobie tutaj jeden klocek, drugi tam do obory. Więc jest co robić, a Romeo jeździ orkanem, Zetorem. Zbieramy sobie groch, bo miał być, zasialiśmy sobie poplon tak dla siebie. Miał tam być taki przedplon praktycznie do kukurydzy pod ziemniaki. A że porósł taki dobrze w kolano, już zaczął nawet kwitnąć, to Romeo go skosił kosiarką i teraz zbiera prosto z pokosu sobie orkanem, Zetorem. Już 3 rozrzutniki mam wysypane na pryzmę, więc ja mam taką robotę dzisiaj, skażę trochę po trochu. Trochę z doskoku muszę biegać, ugniatać pryzmę. Polowym nie wjadę. Muszę podać do przodu. Muszę przegazować, żeby ładowanie zgasło. A tak zobaczcie, ładne lusterko, nie? Po ostatnim koszeniu Romeo. No i gitara. Odczepiamy sobie habetę. Nóżkę muszę sobie opuścić, zaraz podkręcimy sobie, aż się podniesie i spierdzielamy pod wycinak. Kurde, trzymam kamerę w ręku, to nie jest taka robota. Dzisiaj sobie wziąłem magnes i z magnesu sobie coś nagramy. Opaski na głowę wcale nie brałem. I robota idzie. O, elegancko, dobra. Idziemy sobie pod wycinak. Wyjadę sobie, zamkniemy sobie stodołę. Tu miałem 17 ton pszenicy, dzisiaj już pojechała. O cenie nie będziemy tutaj rozmawiać, bo cena to jest porażka. No ale trzeba sprzedać, żeby mieć jakieś tam pieniądze na jakieś opłaty. I tyle. Nic nie zrobimy.
Ferdek, sami wiecie, po remoncie. Gada pięknie. Dobra, zamykamy sobie bramę. Na pilota jeszcze nie jest, no ale zobaczymy może w przyszłości. <laughs> Nie no, żartuję. Bramy oryginalne, 68 rocznik. Te tutaj od strony podwórka jeszcze w miarę są, bo tyle deszczu nie dostają, a tamte, zobaczcie, jakie szpary są. Jeszcze jedną bramę mamy zamurowaną. Jest w planach wszystkie zamurować. Jedną tylko zostawić, co się wyjeżdża z kosza. No ale to tam w niedalekiej przyszłości. Dobra, zamykam stodołę. Jadę sobie pod wycinak. Widzimy się przy pryzmie z lucerną. Pokażę wam, jak lucerka wyszła, pierwszy pokos w pryzmie. Ze wsiewką owsa. No i co, mordy, widzimy się przy pryzmie, pokażę wam, jak to wygląda. Ja sobie lecę zaczepić ten wycinek. No i dobra, mordy, mam wycinek podpięty, już wbiłem się w pryzmę. Włączę sobie obieg hydrauliki. 1000 obrotów na silniku. Idę wam pokazać tą pryzmę i zaraz za chwilę będziemy sobie wycinać. Zobaczcie. Niby tylko 10 rozrzutników, a pryzma jak skurczysyn. Zobaczcie, jak ładnie zagęszczona. No powiem wam, że żarcie jak ta lala. No tutaj praktycznie no 70% jest owsa, reszta jest lucerka. No jest bajka, normalnie byki się zabijają. Zero odpadu. Tutaj na początku tylko trochę było gdzieś, gdzie weszło powietrze z dołu, taki był biały placek. A tutaj reszta jest bajka. No i co tutaj, bez zbędnego gadania, wycinamy sobie. Wycinek, powiem wam, do trawy jak najbardziej na tak, ale jak kiedyś Romeo wycinał kukurydzę, to tak niezbyt. Bo by musiał mieć jakiś uchwyt z góry, że jak się podniesie, żeby klocek się nie obalił, a właśnie z tym był problem. A co do trawy to jest bajka. Wycina, no sami widzieliście, jak ta ściana wygląda. Im macie prostszą ścianę, tym macie mniej odpadu. Takie jest moje zdanie. I wycinek jak najbardziej na tak do trawy, do lucerki, do takich pierdół. Oczywiście wycinek z roku 86, ale robotę robi, powiem wam. Teraz zobaczcie, tu mam rozdzielacz, stoję sobie tutaj, góra, dół, wycinam. Tu mam taką korbę z linką, która idzie w koło, którą sobie tutaj kręcę i nóż cały mi idzie w koło i sobie jadę w ten moment, który bym chciał.
I tak robota, widzicie, idzie. Romeo, widzę, tam ostro działa na polu. O, i zobaczcie, teraz sobie kręcę ładnie korbą i ładnie mi nóżyk jedzie sobie. No mówię, no wycinek nie jest tam żadnej nowej generacji, no ale kupę, kupę lat temu, ja pamiętam za dzieciaka to Romeo go kupił, to był, kurde, to była luks robota niż pamiętam, jak zawsze się była kiszonka z trawy i trzeba było taczką jechać i wszystko wyrywać. A tutaj sobie balota pod oborę zawieźć można i jest bajka, nie? Czy tutaj do wiaty na ganek paszowy sobie cofnę, będziecie widzieć. I ładnie, elegancko, prosto z widłami się rozrzuca. Bez zbędnego tam taczkowania. No i zobaczcie, mordy, mam wycięte. Kurde, wycinek robi robotę, zobaczcie, tu skantek, cholera. Prosta ściana, tak jak mówię, i zero odpadów praktycznie. Dzisiaj chciałem ścielić byki, ale dużo roboty było. Tutaj mam. I nie zdążę dzisiaj pościelić, myślę, że jutro pościelimy sobie, myślę, że spokojnie. No i dobra, mordy. Klocek postawiony, lecimy sobie do wiaty tutaj obok. Pod garaż, Ferdka gaszę i biorę się na następną robotę. Zobaczcie, jaki ładny, piękny zachód słońca. Jakaś tam pryzma już jest. Teraz będziemy sypać czwarty rozrzutnik. Zobaczcie, groch już kwit. Kwiatki są. Myślę, że coś tu powinno z tego dać. Chyba lepsze tak w pryzmę niż w te w owijaki, myślę, co? Bo ta woda wyleci z pryzmy. A w owijakach wszystko, myślę, by się gnojówa zrobiła pewnie. Oj.
Jakby były z tyłu wałki, to jak mają te przyczepy objętościowe, co wożę kukurydzę, to by ładnie było rozścielone i praktycznie bym nie musiał rozwalać widłami, a tutaj muszę trochę hakować i widłami rozwalać. Ale to się da, no. Kilka, około 10 rozrzutników to się da. Troszkę na boki i resztę ciągnik ugniecie i gra. I tak to wygląda, mordy. Romeo pojechał napełnić następny rozrzutnik. Ja teraz muszę to sobie rozgarnąć. Troszkę widłami na boki. Jakiś tam zapas paszy będzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz robimy taką pryzmę w ogóle z grochu. Idę wam teraz coś jeszcze pokazać, bo się zdziwicie, naprawdę. I zobaczcie sami, owijarka stoi u nas jeszcze. Czy zostaje, czy nie, sami się domyślcie. Tu kosiarka po remontach. To obserwujemy na Instagramie. Widział, że mi <laughs> ostatnio, jak kosiłem ostatni pokos, jeden bęben wyleciał całkowicie. I ta ośka tutaj idzie wzdłuż. Się napędzało wszystko i tutaj popuściła się nakrętka, która trzyma bęben. I zblokowała wszystko i ośkę ukręciło praktycznie, nie? Tu jest kawałek tej ośki, tu, o, zobaczcie. Kręciło równo. Ośka jest nowa założona, ale kosiarka prawdopodobnie tylko do wiosny. Na wiosnę, jak dobrze pójdzie, będzie jakiś nowy nabytek. Tutaj też taka ciekawostka, zobaczcie. Wrócił Ursus. Wrócił Ursus do nas. Czy to nasz, czy nie? Jak myślicie? Nie, to jest model mniejszy, 4514 i z inną kabiną. Węższe ogumienie, przednie opony też są niższe. Ciągnik wuja przyprowadził do nas z przyczepą i ze zbiornikami, żeby RSM nalać. I na razie tutaj u nas stoi. Powiem wam, no jak dzisiaj się przejechałem, to troszkę się przypomniały czasy z Ursusem. Ale powiem wam, ta kabina jest mniejsza, ale bardziej wyciszona, nie? Jest różnica jak przy tej naszej, co była ta większa kabina, ale nie była tak wyciszona jak ta. Ciekawe, jak ten nasz się sprawuje, prawdopodobnie. Nie wiem, czy wam to mówiłem, ale poszedł do lasu. Taki pan go kupił do lasu i myślę, że jest z niego zadowolony. Że w lesie lekkie roboty też nie będzie miał. Na pewno będzie ciężej niż u nas. A makornik, powiem wam, spisuje się jak najbardziej na tak. Ma tylko jeden wyciek na pokrywie rozrządu chyba, czy Teraz nie wiem dokładnie, będzie długa zima będzie, zaraz się zacznie trochę po robocie luźniejszy czas. To bierzemy go na warsztat i zlokalizujemy ten wyciek, czy będzie na zwału, czy tam z pokrywy rozrządu, wszystko się okaże, bo to wiadomo, w trakcie pracy olej, cały wentylator rozpierdziela i nie widać, w którym miejscu to leci. No mocno nie leci, jest tak się poci troszkę, więc zimę to ogarniemy. No nic, ja rozgarnę troszkę ten olej, groch i będziemy ugniatać. A makornik jest u nas chyba od lutego, zrobił 240 motogodzin i nic się nie dzieje. Nic, biorę za najlepszy sprzęt rolnika, Fiskarsa i rozpierdzielam ten groch. No i mordeczki, ja sobie ugniatam, Romeo już przyjechał z pełnym. Troszkę ugniotę, wciągamy następny rozrzutnik. Myślę, że na dzisiaj starczy tego nagrywania. Nagram wam jutro resztę, trochę na polu jak to wygląda. Cały zbiór. I myślę, że widzimy się jutro. No i mordy, witam was w kolejnym dniu zmagań z paplonem. Pryzma rośnie. Ósmy rozrzutnik chyba wiezie. Dobra połowa skoszona jest. To powiem wam, że kubkę trochę, trochę da. Jesteśmy trochę zdziwieni, że tyle to tego dało. Romeo widzę jedzie już z pełnym. <clears throat> Zaraz sobie wysypiemy. Ja sobie to ugniotę. Romeo pojedzie już kosić następnego. I jak zdążę, to pojadę wam nagrać, jak to na polu wygląda. Jak wygląda cały zbiór. Pogoda się trochę rozklikrała dzisiaj. Coś tam kropi lekko. Masa jakaś tam jest. Jakiś tam zapas paszy będzie. Jak sfutruję sobie pryzmę z lucerki. Oczywiście dzisiaj w obuwiu rolniczym. Jak sfutruję sobie pryzmę z lucerki, to sobie otworzę sobie tą. I fajnie, na bieżąco będzie szło. A teraz już jesteśmy na fazie takiego futrowania, że rano dostają właśnie, o jedzie Romeo z pełnym, to blisko jest, to przyjeżdża z rozrzutnikiem, rozczepiamy, zaczepiamy do makornika i jazda. Rano dostają byczki kiszonkę z lucerny i z tym owsem. I do tego siano kiszonkę ze słomą i jęczmionką. A po południu dostają wysłodki, bo otworzyliśmy sobie wysłodki i dostają wysłodki razem z siano kiszonką i ze słomą, nie? Więc dupy mają pełne. Daleko zajechał teraz. Dobra, zaczepiamy sobie, ja wysypię. Widzimy się na ugniataniu. Potem mówię, jak mi się uda, jak zdążę, to pojadę sobie wam nagrać, jak wygląda zbiór na polu. No i mordeczki ja mam rozwalone. Ugnieciemy sobie troszkę.
Póki mam czas i przejadę sobie chociaż raz po tej całej warstwie i pojedziemy sobie na pole. Zobaczymy, jak tam Romeo zbiera. No jak mówiłem, pogoda się rozpierdzieliła, coś tam kropkuje. Pryzma rośnie w oczach. Powiem wam, że to się fajnie dosyć ugniata, bo to jest takie mokre. I myślę, że ten nadmiar wody z pryzmy wyleci. Jakiś tam zapas paszy będzie. Niby dzisiaj tylko pokazywało 50% opadów, ale to tak teraz klikra. Nic nie zrobimy. Teraz będzie niby kilka dni na weekend, ma być ciepło dosyć. To chcemy sobie przykryć tam starą kotłownię, co tam był kiedyś piec od szklarni. A powiem wam, że warto przykryć ten budynek, bo tam składujemy sobie opony jakieś tam zapasowe i no szkoda w ogóle to rozbierać, bo trochę dach już przecieka. I będzie chwila pogody, to kwestia jechać do sąsiada kupić papę i ładnie to przykryć. Kurde mordy. Szyby zaczynają parować, to dzisiaj dopiero środa jest. Jak to przyszło? No i mordy, jesteśmy na polu, tak to wygląda. Romeo skosił to rotacyjną, a teraz zbiera to orkanem prosto z pokosu. I zobaczcie, jak sobie to ładnie pryka.
Jak tam idzie, panie kierowniku?
Oj, chłopie, do przodu, całą rurą.
No widzę właśnie. No ładnie czysto zbiera. Nawet jak groch wystaje, to go wciągnie.
Ale niekiedy, o, takie zostawić gdzie się ten, między węzłami, to by go poprzymać.
Aha, no. Ci powiem, pryzma się robi jak cholera.
Który to jest wózek?
Już nie straciłem rachubę.
12, 13, jakiś tak.
No jo. Koło 15 będzie.
No zostaje 11 rządków, jak tego dojadę do końca, to by było na trzy przyczepy.
No. O. Jo, teraz masz drutem, to mocniej dalej wali, nie?
Jo, jo.
Bo tak to tutaj na sprężynie latało.
No.
No. Ojunia idzie. Skosił to, jo?
Ładnie mam ten logo.
No ładnie, ładnie, z daleka widać, to jedzie.
A jak? A jak?
To samosiewy też jakieś skiełkowały od zboża, nie?
Jo, jo. Ale mówię, mogli jeszcze w to wrzucić owsa czy co.
Jo, jo, szkoda, no. A co zrobisz?
To był najmniejszy w tym dole. No, najmniejszy.
Najmniejszy? Za mokro miał może.
I za zimno no.
Za zimno, no. No i mordy, mamy wysypany następny rozrzutnik. Romeo już kosi, ja przyjechałem teraz, bo zaprowadziłem mu na pole rozrzutnik. No i co, biorę się za widły, rozwalę sobie to, będę gniótł sobie powoli. I co mordy, myślę, że ten vlog dobiega do końca. Mam nadzieję, że się spodobał. Taki z prac takich podwórkowych. Więcej i trochę z poplonu. Co myślę, że kończymy tego vloga. Zaraz się zacznie trochę luźniejszy czas, to się będzie brało za jakieś tam przeglądy maszyn. I czekajcie na następnego vloga.
Ja rozwalam, biorę się za widły. Najlepszy pomocnik każdego rolnika, czyli Fiskars. Rolnicze obuwie jest, to można robić. No i tak klikra cały czas, no. Taka krajówka teraz leci. No nic, mordy, trzymajcie się. Trzeba się brać za robotę, a nie za zbędne gadanie. Trzymajcie się, nara, cześć!